Wracamy na Jakku, od dokąd? Muszę odzyskać droida przed najwyższym porządkiem.
Nieźle cię ten dzień wymęczył. Nie byle jaka opowieść, panie Dameron.
Wody!
Wyczerpująco przedstawiona, z wyobraźnią i całą gamą detali. Albo jesteś kłamcą, albo szaleńcem. Tak czy inaczej, to dobra historia. Jestem Nakaait. Z wioski, o której wspomniałeś, pewnie zostały zgliszcza, a ja nie mam ochoty wracać do przyczółku Niima, w którym rządzi ten plugawiec Ankar Plat. Ale mogę ci pomóc dotrzeć do przyjaciela z Blowback Town, Ona Gosa. Dalej będziesz musiał sobie radzić. Och, nie przejmuj się. On ma pewną słabość do szaleńców. Załatwi ci transport. Wygląda na to, że ktoś nas śledzi. Klan Strus! Zapluta zbieranina zbirów!
Widywałem lepszych strzelców.
Próbują unieruchomić pojazd, a potem zostawią nas tu, żebyśmy się upiekli.
Może puść mnie za stery. Zaufaj mi, lepszego pilota nie znajdziesz.
Mój pojazd nie jest za szybki, więc wymknięcie się klanowi Strus będzie wymagało umiejętnego pilotażu.
Trzymaj się, będzie trzęsło! No, bardziej trzęsło!
Chwała solidnej konstrukcji mojego śmigacza! Słabszy pojazd już by się rozpadł!
Pułapki! Mam wrażenie, że specjalnie nas tutaj zagnano.
Zgadzam się z twoją oceną faktów! Mam szczerą nadzieję, że jesteś najlepszym pilotem, jakiego spotkałem, bo inaczej już po nas! Przed nami są ruchome piaski! Nie wlec mnie!
To może się w sumie okazać naszym zbawieniem. Tam na pewno zdołam ich zgubić.
No pewnie, nie krępuj się! Popadaj w coraz głębsze szaleństwo! Jeśli się nie uda, to wiedz, że byłeś mi miłym towarzyszem, przyjacielu!
Chyba przedwcześnie uwierzyliśmy, że to już koniec kłopotów. Członkowie klanu Strus musieli rozesłać wici swoim towarzyszom.
Musimy teraz tam zejść.
Najpierw uciekamy przed klanem Strus, a teraz ładujemy się prosto na nich. Zupełny szaleniec.
Przez twojego kumpla straciliśmy kupę śmigaczy i członków klanu.
Nie, ja nie znam żadnego Nakihita. O, zaraz. Jeszcze nawet o nim nie wspomniałeś, prawda?
Heh! Zabierzcie wszystkie racje, chłopaki. Nie zostawcie nic tym mufodojom.
Tego już za wiele! Moja mamusia doiła mufy. Po raz kolejny jestem gotów spróbować twojego szaleńczego planu, jeśli jakiś masz.
Po pierwsze, musimy wyrównać szanse. Trzeba uwolnić mieszkańców.
Ej, co to było? Pewnie zaburczało mi w jednym z żołądków. Wymieciemy wszystkich z tego miasta. Nie mogę się już doczekać tych wszystkich.
Świetnie, jest przejście.
Zgłodniałem, chłopaki. Możecie się pośpieszyć.
Będę za parę chwil. To jak pobrać tę rację?
No nie, kto to wszystko pozbiera? Bo na pewno nie ja.
Nasz wabik jest prawie gotowy. Powinniśmy obudzić Hapabora.
O! Co? Hej, zaraz! To nie dla ciebie! Ja to miałem zjeść!
Wygląda na to, że twoje szaleństwo jest zaraźliwe! Mam nadzieję, że z blasterem radzisz sobie równie dobrze, co ze sterami! Zacny strzał! Niezły z ciebie strzelec! Pan stróż pożałuje dnia, w którym zadarł z White'em i jego szalonym przyjacielem! Ha! Takiego zastosowania dla złomu nie przewidywałem!
Musimy uwolnić Ołnagosa! Bez niego możesz na stałe osiąść na naszej uroczej planecie.
Świetnie. Wiesz, wakacje były całkiem miłe, ale wolałbym już jednak wrócić do pracy.
Im się nigdy nie kończą, klanowicze!
Na galaktyki! Na Kait, przyjacielu!
A, chwila szaleństwa!
Jeszcze raz dziękuję za pomoc. Opowieść Poego była dość interesująca.
Nadałeś jego sygnał?
Ha, tak! Niech mu będzie. Ma dobre serce. A, słyszałeś, że ktoś ukradł Ankarowi Platowi tego starego złoma?
Ha, kolejna dobra wiadomość!
Hej, Po! Odebraliśmy twój sygnał! Generał czeka na ciebie w bazie. A, mam też dobrą wiadomość. BB-8 wydostał się z planety. Chyba ktoś mu pomógł. Przeczesujemy rejon, żeby go namierzyć.
Szaleństwo!